Szanowni Państwo, Wojciech Jaskółka, RuchNarodowy, Konfederacja. Od lipca ubiegłego roku składaliśmy w gminach, powiatach, a także w samym województwie małopolskim petycje, które wzywały władze samorządowe do przeciwdziałania tworzenia obozów dla imigrantów na terenie samorządów. Różne reakcje samorządowców nas spotykały. Jedni nas tutaj piętnowali, że straszymy niepotrzebnie mieszkańców. Tak było chociażby w gminie Słomniki. Inni twierdzili, że takich uchwał, które się domagamy, nie można przyjąć na gruncie polskiego prawa, że to nie jest domena samorządowców, tylko władzy centralnej. Okazało się, że się da, tak? I tutaj pierwszy przykład, że się da, przyszedł z Podlasia. Tamtejsi działacze Ruchu Narodowego, którym użyczyliśmy treść naszej petycji, złożyli ją w Radzie Gminy i tamtejsza rada przyjęła odpowiednią uchwałę. Za tą, za tym przykładem poszła małopolska gmina, gmina Lubień w powiecie myślenickim. Tam nasz działacz Krzysztof Rapacz w zasadzie wychodził tą petycję, przekonał radnych, że ona ma sens, o tym za chwilę nam opowie. Później przyszła kolej na gminie, gminę Przeciszów. Idąc tym śladem, przygotowaliśmy nową wersję petycji, tym razem z załączoną, załączonym projektem gotowej uchwały wzorowanej na gminie Lubień. Więc tym wszystkim samorządowcom, którzy nadal twierdzą, że się nie da i chowają głowę w piasek, pokazujemy, że się jednak da. A samorządowcy, którzy głowę w piasek mimo to będą chcieli schować, życzymy im, żeby ją tam schowali aż do następnych wyborów i nie wyciągali, bowiem pokazują w ten sposób, że nie zasługują na to, żeby reprezentować wolę mieszkańców. A że zagrożenie jest jak najbardziej realne, o tym powie za chwilę także nasz działacz Ruchu Narodowego, wiceprezes okręgu Tomasz Mręca. Póki co oddaję głos Krzysztofowi Rapaczowi.
Szanowni Państwo, nazywam się Krzysztof Rapacz, jestem przedstawicielem Ruchu Narodowego Powiatu Myślenickiego. I tak jak tu kolega wspomniał, w całej Małopolsce była akcja składania petycji antyimigranckich i ja osobiście też taką petycję w moim imieniu, w imieniu mieszkańców złożyłem w naszej gminie, w gminie Lubień. Rada Gminy Lubień zwlekała do ostatniej chwili z, z ustawowym, z ustawową, z ustawowym czasem tej, tej, tej petycji, złożenia tej petycji i rozpatrzeniem tej petycji i dlatego ja udałem się do naszych radnych zapytać, co się dzieje z tą petycją. Nasi radni nie bardzo wiedzieli, o co chodzi. Musieliśmy po prostu ich przekonywać, rozmawiać z nimi i <clears throat> część radnych udało nam się przekonać do tego, że jest to w interesie naszych mieszkańców, chodzi o bezpieczeństwo obywateli, którzy zamieszkują nasze gminy. Po tym, po tych rozmowach z radnymi udało nam się skontaktować z przewodniczącym rady, który nas zaprosił na komisję roboczą, gdzie mogliśmy pozostałą część radnych przekonać również do naszej racji, a mianowicie <clears throat> o, o, o ważność tej petycji, o bezpieczeństwo mieszkańców <clears throat> i dlatego, i dlatego spotkaliśmy się wszyscy razem w gminie, gdzie rozmawialiśmy o tym wszyscy w gronie, w gronie wszystkich radnych. Po tym, po tych rozmowach Petycja została poddana pod głosowanie, gdzie nasi radni niejednomyślnie, ale jednak, jednak zagłosowali za tą petycją i udało nam się tą petycję, petycję przepchać, że tak powiem dalej. Głównym argumentem tej petycji było to, iż dbamy o bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Wiemy, co dzieje się w, w, w krajach zachodnich i nie chcemy do tego dopuścić. Także z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję naszym radnym za odważną i odpowiedzialną decyzję. Jak również chciałbym podziękować im za, roz, za rozsądek i pozytywny głos w obronie bezpieczeństwa naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Tomasz Mańca, RuchNarodowy Wadowice. <clears throat> Ja może opowiem o sytuacji w powiecie oświęcimskim. Tam też była to druga gmina w województwie małopolskim, gdzie została przyjęta petycja, dokładnie w gminie Przeciszów, wzorując się na tej, która została przyjęta w gminie Lubień. Inicjatorem złożenia tej petycji była tutaj obecna też Martyna Kajor. Składaliśmy takie petycje w całym powiecie wadowickim oraz oświęcimskim. No i skoncentrujmy się na tym powiecie oświęcimskim, gdzie parę dni temu, paręnaście, parę tygodni temu doszła informacja, zresztą dostępna w prasie, że w Oświęcim został wytypowany jeden z czterech punktów, gdzie powstawać będą centra integracji cudzoziemców po Krakowie, Tarnowie, Nowym Sączu. Takim miejscowością będzie Oświęcim, gdzie już jest lokalizacja wyznaczona, budynek jest gotowy, więc czeka na imigrantów, którzy, jak się dowiadujemy z prasy, po wyborach mają, <clears throat> po wyborach prezydenckich mają zostać rozlokowani właśnie w takich ośrodkach i miejscowościach okolicznych. I tu chociażby też powstają już lokale w miejscowości Żarki, to jest jakieś dziesięć piętnaście kilometrów od Oświęcimia, gdzie oni będą właśnie rozlokowani i będą przebywać, no i niestety robić to, co robią w Europie Zachodniej. Tutaj stojący obok mnie Wojciech Jaskółka, który przygotował właśnie tę petycję, jest kolejna petycja, gdyż poza Przeciszowem żadna z włodarzy gmin w powiecie oświęcimskim, za wyjątkiem Przeciszowa, nie przyjęły tej petycji, argumentując, że to są jakieś strachy na lachy. No jak wiemy, Oświęcim ma już Centrum Integracji Cudzoziemców, więc petycję w nowej wersji, właśnie wzorowanej na tej w gminie Lubień, wzywającą konkretnie do niepomagania ze strony władz gminnych tworzenia takich ośrodków bądź minimalizowanie skutków tego rodzaju i niepomaganie władzy centralnej w lokowaniu takim, gdyż to powoduje oczywiście różnego rodzaju przestępstwa, obciążenia finansowe i niszczy naszą spójność narodową. Tak więc tego rodzaju petycja będzie jeszcze raz wznawiana aż do skutku, aż władze miejskie, czy dokładniej gminne się opamiętają. Dziękuję.
Dziękujemy Państwu i zachęcamy, jeżeli jesteście mieszkańcami gminy województwa małopolskiego, jeżeli interesujecie, co, interesujecie się sprawami Waszej gminy, a warto to robić, zachęcamy do kontaktu z nami, bo ta petycja jest otwartą petycją, możemy przekazać Wam taki szablon, możecie sami złożyć, wystarczy tylko was, was, wasz podpis i możecie śledzić to, co się dzieje w gminie i oczywiście aktywnie działać, właściwie przeciwdziałać tym skutkom, które niestety wygląda na to, że będą powielane z nasz, od naszych zachodnich sąsiadów. Zachęcamy do śledzenia naszych profili i zachęcamy do kontaktu. Także dziękujemy.